D Z D D D D D Z D I Z D D D Z D D Z D D E Z D K D D Z D.
Witam bardzo serdecznie w kolejnym dniu ze skokami narciarskimi. Loty narciarskie trwają w najlepsze, za nami dwadzieścia jeden konkursów, cztery pozostały do końca, więc no oczywiście to jest pewne, że w tym tygodniu te Mistrzostwa Polski dobiegną końca. A co ciekawe, po ostatnim konkursie znowu mamy ciekawą sytuację, jeśli chodzi o rywalizację Matiego Króla Parkietu z Subtreamem, ponieważ Subtream, wygrywając ostatnie zawody, dogonił Matiego Króla Parkietu i wspólnie z Kubą zajmują jedenaste miejsce. Tak więc mamy trzech zawodników tuż za czołową dziesiątką. Jest to Kuba, Mati Król Parkietu oraz Subtream. Subtream znowu jest blisko czołowej dziesiątki. Pytanie, czy tym razem wykorzysta swoją szansę, bo do tej pory dwa razy był blisko i po obu przypadkach niestety łapał dołka formy. Teraz szansa, żeby jednak było inaczej, dlatego że dzisiejsze zawody będą na tej samej skoczni, na której ostatnio wygrał właśnie Subtream. Liderem tych mistrzostw Polski pozostaje Ron Wesley, który ma prawie sześćdziesiąt punktów przewagi nad drugą Gosią. Trójkę zamyka Adam Małysz, czwarty jest Darwin, który już na razie przynajmniej no, nie ma łatwego zadania, jeśli chodzi o walkę o miejsce wyższe niż trzecie, bo do drugiej Gosi traci prawie sto punktów, więc ta strata wydaje się coraz mniej realna do odrobienia. Piąty Janusior, szósty Andrzej Stękała, siódmy Klemens Murańka, ósmy miejsce dla Czkawki, potem Wariat i dziesiątkę zamknął nam na razie Kuba Wolny. Taki niespodziewany zawodnik tej czołowej dziesiątki Kuba. E, bardziej bym to właśnie obstawiał rok dwudziesty, że będzie w tej czołowej dziesiątce, ale na razie rok dwudziesty jest czternasty, tracąc trzydzieści jeden punktów do czołowej dziesiątki. Po ostatnim konkursie szansę na mistrzostwo stracił Kamil Stoch, który niestety nie zabłysnął w ostatnim konkursie. Dzisiaj yy, i przez kolejne trzy dni będzie mógł walczyć co najwyżej o miejsce w czołowej trójce, natomiast na pewno nie o miejsce pierwsze. Miejsce drugie też będzie ciężkie do osiągnięcia, ale trzecie, czwarte jest jak najbardziej jeszcze w zasięgu Kamila. A na pewno warto, warto powalczyć o co najmniej czołową dziesiątkę, no bo też zawsze e, jest to jakieś pocieszenie e, zajęcie miejsca w czołowej dziesiątce tych mistrzostw kraju. No ale droga nie będzie łatwa, bo rywale pokazują naprawdę świetne loty, świetne zawody. Co do tego nie mam wątpliwości. O czym świadczy ostatni rekord skoczni.
Na końcu stawki cały czas Ciamajda, który zgromadził dwadzieścia dwa punkty. Na przykład Ciamajda jeszcze może walczyć także nawet o czołową dziesiątkę, chociaż w jego przypadku czołowa dziesiątka jest bardzo mało realna. Potrzeba by samych miejsc na podium w tych ostatnich konkursach, więc no nie ma co się łudzić. Dla niego najlepsza ćwiartka będzie wielkim osiągnięciem w tej sytuacji. Um, czy będzie coś więcej? No raczej nie. Podobnie jeśli chodzi o Lusię. Lusia też ma trudną misję, jeśli chodzi o odrabianie strat. <clears throat> Dzisiaj, proszę Państwa, przed nami zawody rewanżowe na skoczni w Oberstdorfie. Skocznia o rozmiarze dwieście trzydzieści pięć metrów z rekordem skoczni, który wynosi dwieście dwadzieścia metrów. I to właśnie rekord z ostatnich, z ostatnich zawodów, proszę Państwa. Ten rekord poprawiony chyba tam o trzy metry mniej więcej, w stosunku do tego, co było. Dzisiaj z szansą oczywiście, by ten rekord znowu nieco poprawić. Za chwilę kwalifikacje, tym razem oczywiście bez systemu K O.